Powrót do klasyki. W dzisiejszym filmie gra Spider-Man z 2000 roku. Jest to moja ulubiona gra z PlayStation 1. Zaczynajmy więc! Rozdział pierwszy. Napad na bank. O, ta gra jest dokładnie taka, jak sobie ją zapamiętałem. O, i jest i ona, mega sexy kobieta kot.
Hey, Spider.
Hey, Black Cat, what's going on?
Jak ona się pojawiała w grze, to wszyscy moi kumple nagle zaczęli milczeć.
I know there's been some trouble. The bank's being robbed, and they've got hostages.
To było mega śmieszne, jak sobie tak pomyślę, bo byliśmy wtedy tylko dzieciakami. Tutaj mamy jeden nabój z siecią. Możemy teraz tego łysego okleić swoją pajęczyną. Tutaj mamy kolejnego typa, ale zrobimy sobie tutaj mały wybuchowy schron. A teraz pocisnę typa z kulek. Mówią, że Spider-Man nie zabija, ale ten typ pluje na podłogę. Nara! O, a tego nawet tekstury wciągają. <laughs>
Eagle 1 to tower, 1033 in progress. En route to bank.
O, tutaj jest budynek z Fantastycznej Czwórki i mamy tutaj komiks. Ciekawe, czy pamiętam, gdzie są lokacje wszystkich tych komiksów.
Fantastic Four aren't around right
No nic, dowiem się pod koniec filmu. Dobra, musimy pokonać tych złoli.
now. Wooden hostages are still all right.
Stłuc szybę i wbijamy. Dobra, tutaj musimy działać po cichu, więc ja sobie wejdę na górę i będziemy sieciować przeciwników. Trzeba być bardzo ostrożnym, bo mamy tutaj zakładników, którzy mogą zginąć. Dobra, owinęliśmy ostatniego, teraz musimy się dostać tutaj za szybę, więc hyc i pyś. Mamy tutaj przeciwnika, ale walniemy mu z krzesła. Guzik 1, zakładnicy wolni. Drugi, otwierają się drzwi. I trzecie, przejście dalej. O Boże, zapomniałem, że tutaj też są zakładnicy. No sorry, nawet Spider-Man może mieć trudniejsze dni. Dobra, teraz za karę zamkniemy tutaj jednego. <laughs> Nacisłem guzik i dostaję teraz po ryju. Ale nieważne. Ważne, że widzę animację zamykania drzwi. <laughs> Teraz ogarniemy to po cichu. Uratowani. Pamiętam, że tutaj jest komiks pod jakimś jednym krzesłem. Nie tym, nie tym. O, tym, zajebiście. I hyc do windy. O, to jest spoko, tylko tutaj mamy zakładników i bombę, która może wysadzić pół miasta.
Really careful here.
Ale dobra, skosimy złodziei. Wrócimy po komiks, bo mamy czas. I co nasz Spider-Man ma zrobić z bombą, pytacie? No, wrzucić ją do sejfu i zamknąć drzwi. <laughs> Rozdział drugi, Scorpion. Musimy szybko śmigać do Jamesona. Droga do Daily Bugle'a jest prosta. A o, tutaj mamy komiks, więc zbieramy go. I lecimy prosto do celu na naszą pierwszą walkę z bossem. Dobra, tutaj mamy ukryty komiks. Musimy zniszczyć wszystkie rzeczy w biurze. No, albo my, albo oczywiście Scorpion. Teraz pozostaje mi zbombardować Skorpiona kulkami. Ojej, uciekł do innego pokoju i schował się za kwiatek. Kozak kryjówka. Dobra, walimy Skorpiona na ryj i ratujemy JJ-a. Oczywiście policja myśli, że to my zaatakowaliśmy JJ-a.
No i oczywiście helikopter nas ściga. Dobra, ucieczka przed policją nie jest taka trudna. Oni wszyscy mają wyznaczone punkty, w które strzelają. Po prostu nie zbliżajcie się do tych wystających części budynku. Czaisz być tak poszukiwanym, że policja miałaby na wszystko wyjebane i strzelała rakietami po dachu. Byleby cię dojechać. No gorzej niż w GTA. No niestety mi się uszkodziło nagranie, gdy uciekałem przed policją, ale musicie mi na słowo uwierzyć, że tutaj był komiks. Jak policja przypieprzyła z bomby. Dobra, lecimy dalej. Tutaj to łatwizna. Po prostu idziemy, omijamy dechy i światła. A tutaj idziemy na lewo i wskakujemy. Bez problemu docieramy na górę. Tutaj będzie nas gonić Punisher.
Like shooting fish in a barrel.
<laughs> Ale to nie jest zbyt skomplikowane. A tutaj możecie iść na skróty i po prostu przyciągnąć się na samą górę. Zobaczycie tutaj dźwig od goblina, możecie tutaj wskoczyć i czeka tutaj na was Spider Armor oraz komiks. A tutaj w tym budynku idziemy na prawo i tutaj znajduje się kolejny komiks do wzięcia. A z kolei tutaj wpadniecie przez szybę i w tym miejscu czeka na was ukryty komiks. Dobra, czas na ucieczkę przed policją. Zaczynamy rozdział trzeci, Rhino. Walka z najgłupszym wrogiem ever start. Za wszystkie zniszczone beczki oczywiście mamy komiks. Rozdział czwarty, Venom. Poszukajmy Venoma. O, tutaj mamy komiks i armor. A to jest moja ulubiona część wyścigu.
Yeah, look out, lady.
Oh my goodness!
Get out of my way, nerd. Watch that first step, Parker. It's a doozy.
Oh, toe, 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 ow. Oh, toe, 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 ow.
Yeah, look out, lady.
Oh my goodness!
Oh, sorry, lady. Didn't see a thing.
No nie, mój Spider-Man się naćpał, dzięki, wiesz. Dobra, Venom czeka, a ja widzę komiks, który ominąłem, no to tyle dobrze. <laughs> Oh my god, znowu to samo. Nie, no pieprzona antena! Udało się. W ogóle Venom jak się przebił przez tą reklamę, to od razu z językiem. <laughs> Dobra, czas na walkę. Oczywiście komiks jest pod autem, ale Venom lubi znikać i lizać. I robić ręką. <laughs> Dobra, moje kulki go załatwiły. Teraz jazda do kanału. Nie przepadam za kanałami w Spider-Manie, jest tak jak z Rocketami w Pokemonach. Nie lubię. Ale dobra, zanim pójdziemy, to chciałbym założyć nowy strój. Scarlet Spidey. Dobra, lądujemy w kanale i musimy odnaleźć Venoma, bo porwał MJ. Mamy tutaj jaszczury, ale nie są oni jakimiś wymagającymi przeciwnikami. Plują jadem, gryzą, takie bolki. Ale za to jak dojdziemy do tego miejsca i wrócimy się z powrotem, będzie czekać na nas komiks. Dobra, pokonamy jeszcze 4 jaszczury, to Venom nam otworzy drzwi. To były czasy, gdzie za każdym wodospadem był jakiś skarb. Dobra, walić tych frajerów. Na pociąg mi się śpieszy.
Tutaj najlepiej robić iglo z sieci. No ale ja nie mam już naboi, więc jakoś to będzie. <gasps> O my nie wierzę, że sam skoczyłem! Ach, dobrze, gra mi jakoś zaliczyła. Taki cud, oh my god. Kanały, część trzecia. Oczywiście komiks po lewej stronie. Teraz huśtamy się do przodu. Klikamy przełącznik, woda zjeżdża w dół. Szybko wskakujemy, wciskamy trzy przyciski. Jaszczury wbijają na party, ale nikt ich nie zapraszał. Klikamy znowu, idziemy tam, gdzie były otwarte drzwi. Teraz powtarzamy operację, a w międzyczasie jaszczurka robi mi malinkę. Przechodzimy dalej. Lewo guzik, prawo guzik, lewo guzik, prawo guzik. A teraz wracamy na lewo, zbieramy komiks i idziemy dalej. O nie, ten poziom za dzieciaka na hardzie mnie zawsze niszczył. Dobra, ciśniemy. Udało mi się. Teraz lepiej się ustawić i zaczekać, aż poziom wody się podniesie. Dobra, uznajmy, że tego nikt nie widział. Tutaj musimy się przebujać na drugą stronę i wcisnąć przełącznik. O ty cholerny Venomie. Skoro woda już zeszła, skaczemy w dół. Wciskamy przełącznik, otwieramy bramę i skaczemy do tyłu po komiks. Tutaj Venom ucieka za drzwi, ale możemy je łatwo otworzyć. Wbijamy w te miejsce i celownikiem tylko jeden strzał i drugi strzał. Tutaj na tym poziomie możemy dostać kilka razy w ryj. I możemy również zabrać Spider Armor, spotkać Lizarda i zabrać komiks. Przechodzimy dalej, walczymy z Venomem. Drugi raz. Tym razem nasza MJ jest uwięziona i musimy wciskać odpowiednie przyciski, by Venom jej nie utopił. Fascynująca walka, naprawdę. Nowy strój, Ben Daly i rozdział 5. Inwazja. Jazda. Symbioty zawsze były bardzo wytrzymałe, dlatego unikam walki z nimi. No chyba że mam ogień. Dobra, cisnę do góry. Tutaj mamy przejście na suficie. Komiks jest tutaj. Idę dalej. Walka 1 na 1. Udało mi się wygrać. Cudem. Dobra, no to teraz hyc do windy. Tutaj będzie ciężko, ale jakoś to przechycamy. Warto pamiętać, że na samym dole w drzwiach, po lewej stronie znajduje się komiks, a po prawej przejście do kolejnego poziomu. A w tym poziomie widzimy tworzenie symbiotów. Wystarczy sprzedać dwie kulki i generator leży. Drugi, trzeci, a pod tymi rolkami jest komiks. Najlepsza rzecz w Spider-Manie na PS1 to jest ognista sieć. Symbioty na strzała. Ostatni generator symbiotów leży. I lecimy dalej w dół. Dobra, kolejny generator. Wskakujemy do pieca i szybko do góry. Tutaj czeka na nas magiczna ognista sieć. Idziemy dalej. Widać tam drugiego Spidermana, ale nagle ciśnienie rozsadza rury i warto je skleić. Dzięki niemu mamy sieć ognistą i kolejny komiks. Dobra, gonimy gnoja. Niszczymy generator i wbijamy za ścianę, która okazuje się być iluzją. Mówi wam to coś? No tak. Mysterio. Czas na walkę z Mysterio XXL. Dobra, musimy mu zniszczyć cypelki. Udało się. Teraz mi wdupczył i spadłem koło komiksu, więc na plus. A teraz czas na ostateczny atak.
Nara gnoju. Rozdział 6. Złapać pająka. To ostatni rozdział, więc wbijamy do magazynu pełnego symbiotów i beczek wybuchających. Niszczymy pierwszy generator, drugi, trzeci i czwarty. Zbieramy komiks, później wbijamy do tego przejścia i zamiast spaść na dół, to przejdziemy sobie sufitem i otworzymy zepsute drzwi, za którymi kryje się komiks. Geronimo! Dobra, elektryki w ciul, ale zniszczę sobie te lasery, bo później muszę wrócić tutaj po komiks. Będzie mi wygodniej.
And I thought crime didn't pay.
No dobra, teraz możemy wrócić i zabrać nasz skarb. Powiedzmy, że bez problemu ukończyłem ten poziom. Teraz możemy uwolnić naszego kotka i zamknąć kominy. Ło, ciul, będzie ciężko. 4, 6, kotek wolny.
Thanks, Spider. Whatever you did, it worked.
Dziękuj mi. Dobra, teraz walka z Dokiem Okiem. <laughs> Łatwe, wystarczy skakać i wciskać odpowiednie guziki, które się pojawią. Na normalu wystarczą tylko dwie tury i można zwinąć też komiks. No i teraz czeka mnie prawdziwa walka z Carnage'em. Od razu biorę komiks, bo się pojawił i fajnie by było go wciągnąć na środek, by dźwięki działały na symbiota, bo wtedy uda mi się go pokonać. Zajebiście. I teraz wystarczy używać sieci. A kiedyś ten boss był dla mnie taki trudny. Dobra, teraz to, na co wszyscy czekają, czyli ucieczka przed Monsterem Oak. Dobra, biegnę. Tutaj na wprost jest pierwszy komiks, a tutaj jest ostatni. Jestem ciekawy, czy już mam wszystkie. Boże, ten poziom jest taki stresujący, jakby nic się nie zmieniło przez te wszystkie lata. Znaczy to, że gra została bardzo dobrze zrobiona i świetnie mi się grało. Dajcie znać w komentarzu, czy wy też graliście w tą grę. <laughs> Po pierwszym przejściu odblokował się czarny kostium Spidermana. Dzięki niemu mamy nieskończoną sieć. No ale dobra, sprawdźmy sobie teraz moje komiksy. Czy udało mi się zebrać wszystkie? Tak, udało mi się zebrać wszystkie. Jestem mega szczęśliwy. Kostium Spider-Man 2099 jest za zdobycie wszystkich komiksów. Piękny. Dobra, to był mój powrót do przeszłości. Dajcie znać, jaka była wasza ulubiona gra za dzieciaka i czy do niej wracacie.